A, jakże ja tęskniłem za tą przyrodą. No to ruszamy. Może jakieś grzyby znajdziemy, co, chudy? Jest też jeszcze wiele innych rzeczy, których dokonał Jezus, które gdyby miały być wszystkie z osobna napisane, sądzę, że i cały świat nie mógłby pomieścić ksiąg, które były napisane. Amen. Tak kończy się Jana 21:25, jego Ewangelia o Jezusie Chrystusie. Tak też chodząc po tych górach widzę i zastanawiam się, widząc małe na przykład zwierzęta, które chciałbym nagrać, a nie mogę wam nagrać, bo nie zdążę telefonu wyciągnąć. Tak samo było z cudami i jest z cudami, które dzieją się w waszym życiu, jak tylko zaczynacie podążać z Bogiem, a zaczyna On z wami chodzić w momencie, w którym się uświęcacie, bo On jest święty. I dostrzegacie Jego piękno, Jego rolę w życiu, Jego działanie w świętości. Taki oto tutaj opieniek jest, właśnie zauważyłem, początek, zwiastowanie grzybowe na kopie. Jak będzie dalej, to pierwszy grzybek, który zauważyłem. Zobaczymy. Tylko teraz tak. Czy to nie są goryczaki? O, spróbowałem w smaku, nie jest to goryczak, ale jest po prostu pyszny, taki orzechowy smak. Także dzisiaj śniadanko i jajecznica z pysznym grzybem, a sezon grzybowy uważam za rozpoczęty. No, wielki szacun dla pana starosty nyskiego. Tego obecnego, bo ten poprzedni nie chciał słuchać, żeby tą drogę zrobić, a ten po prostu nie słuchał, tylko zrobił. Widzicie? Tak się to robi. Robi się drogi.